Myślę, że to jest powód do dumy, że PlusLiga jest jedną z najmocniejszych lig tak naprawdę na całym świecie i że zawodnicy z zagranicy tak chętnie przyjeżdżają do Polski i grają w polskich klubach. Zdarza mi się oglądać siatkówkę, siatkówkę w telewizji, bardzo lubię oglądać mecze i bardzo lubię kibicować polskim siatkarzom. Mam nadzieję, że oni też chętnie nam kibicują i przyjdą na jakiś lekkoatletyczny meeting i będą nas wspierać. Na pewno chciałabym odpocząć od biegania, bo zdecydowanie na razie mam troszkę dosyć. A jeżeli chodzi o siatkówkę, może się zdarzyć, ale na pewno niezwykła, raczej plażowa, ale chętnie skorzystam na jakiejś plaży w stroju kąpielowym, jak się zbierze ekipa, na pewno będzie fajnie zagrać. Doping jest niesamowity i myślę, że atmosfera po prostu niesie naszych siatkarzy. Fajnie by było, gdyby na lekkoatletyczne meetingi halowe też przychodziło tyle ludzi, bo faktycznie nam też to pomaga i zdecydowanie dużo, dużo łatwiej się biega, kiedy słyszymy taki doping.